Witam w kolejnym vlogu. Wyglądam jak jajko, ale musiałam związać włosy, bo jest tak gorąco. 15 października. Dzisiaj ma być 28 stopni, więc jeżeli ktoś mi zadawał pytanie latem, czy opłaca się przyjechać, przylecieć właściwie na Maltę w październiku, czy jeszcze można zaznać trochę ciepła? Ludzie, ja się pocę. Tak więc mrożona kawa. Szokująco napisali Magda, czy ja to teraz tak odwrócę? No, powiedzmy. Dzisiaj rano byłam na wyborach oczywiście. Wiem, że zdania są podzielone co do tego, czy ludzie na emigracji powinni, czy nie powinni głosować i tak dalej. Jako że mamy do tego prawo, to z tego prawa korzystam. <laughs> Trochę nie mogę się skupić, szczerze mówiąc, bo idę, niosę tę kawę, próbuję tutaj się nie wywalić, a jeszcze ludzie sobie wokół mnie chillują, bo mamy niedzielę. Zaczynam tego vloga w niedzielę i zazwyczaj tak zaczynam, ale dzisiaj niedziela ważniejsza niż te pozostałe. No bo wybory, przyjechaliśmy tak dosyć wcześnie, bo domyślam się, że potem będą kolejki. Z tego, co mówili, ponad 2000 osób na Malcie się zapisało, żeby zagłosować. Bo wiecie, bo to nie tylko osoby, które mieszkają na Malcie, tylko też takie, które na przykład są teraz na wycieczce. Więc za nami też była taka wycieczka osób starszych i tak <laughs> w sensie ucieszyliśmy się, że akurat weszliśmy przed nimi, z tego względu, że to pewnie nam by wydłużyło stanie o jakieś 20 minut i byśmy mogli nie zdążyć zawieźć córkę. Moja córka zaczęła treningi różnych sportów, żeby zobaczyć, co jej się podoba. Chcielibyśmy dać jej takie, wiecie, szanse, żeby sobie popróbowała po prostu różnych rzeczy i zobaczyła, co jej najbardziej leży. Nie chcemy jej tam do niczego zmuszać, tylko bardziej dawać możliwości. Więc zdążyliśmy, dlatego też miałam czas, żeby jeszcze podejść po kawę. I powiem Wam, że dosyć szybko to szło. W sensie w tej komisji skaczę z tematu na temat, ale to już chyba się przyzwyczailiście na tym kanale. Tak więc dosyć szybko szło. Spotkałam też kilku znajomych, także fajnie było zobaczyć polskie mordeczki <laughs> na Malcie. Jeżeli to oglądacie, to pozdrawiam. A więc fajnie, fajnie. Kurczę, mąż zadzwonił i mnie trochę wybił. Co ja mówiłam? Nie wiem. A może potem obejrzę i dogram jakoś, jak już może wrócimy do domu. Teraz próbuję się nie zabić na kamieniach. Życzcie mi szczęścia. Dobra. Do później. Jest 11 i powiem Wam, że jest tak ciepło, że nie mogę tego ogarnąć. W sensie, gdzie jest jesień, ja się pytam. A jestem ciekawa, jak będzie wyglądał listopad, bo te listopady na Malcie to jest taka loteria. I wiecie, jak ktoś mnie pyta, czy kupić bilety, Na listopad, no to ja nie chcę komuś mówić, no tak, no pewnie będzie pogoda ładna. No bo jednak nie przewidzę tego, czy akurat w tych dniach będzie padać, czy nie. Niektórzy nie lubią tutaj listopadów, bo kojarzą się one właśnie z opadami i ze sztormami, z silnymi wiatrami. A jako że ile ja ich już tu? 8 przeżyłam? Coś takiego? Ja już się gubię w tych latach. No kilka tych listopadów przeżyłam, to powiem Wam, że niektóre to było jak wiosna. Po prostu można było spokojnie iść się kąpać i w ogóle, a inne to były takie sztormy, wiatr, bardzo silny wiatr, dużo deszczu i to tak praktycznie codziennie. Więc nie chcę komuś ustawiać wakacji, żeby potem nie było na mnie, że ktoś kupi te bilety i potem hej, hej, mówiłaś, że będzie ładnie. Więc musicie liczyć się z tym, że każda pogoda może wystąpić, ale też bilety na listopad są dosyć tanie. Widzę basen, kąpałabym się. Krótki przerywnik na budownictwo. No ale wcześniej przerwało mi monolog na opowiadaniu o wyborach, więc powiem Wam, że szło bardzo szybko, bardzo sprawnie i ja nie wiem, ile tam byliśmy, ale krótko. I teraz, <laughs> jak patrzę na Instagramie, jak ktoś udostępnia właśnie z Polaków na Malcie, że głosuje, to teraz to już się stoi. Także teraz już są kolejki nie tylko tam na schodach, ale też wychodzą poza budynek. Powiedziałabym nawet, że tak porządnie poza budynek, więc mam nadzieję, że tam wszyscy wystoją. Kurczę, bo tam nie ma cienia, wiecie? I stój w takim słońcu 28 stopni, żadnej chmury. Żadnej.
Ozdoby na Halloween są na Malcie już na każdym kroku i naprawdę jest spory wybór. Zobaczcie, szkielet syrenki. Nie za bardzo mój klimat, dlatego poszłam na rzeczy papiernicze i sobie pomiziałam piórnik, no bo czemu nie? A to jest jeden z wielu automatów na butelki i puszki. Idziemy do Lidla, a właściwie sama idę chyba, że liczę rodzinkę świnki Peppy. Ja nie wiem, jak to się nagrywa, tak z wózka. Zobaczcie, są kasztany za 3,69 euro. Ja wzięłam hummus, a tu nagrywałam rozczarowanie, że nie ma tofu. I widzę na nagraniu, że jest. Nawet okulary nie pomogły, no ale dobra, wzięłam za to seler naciowy i pokracznie nagrałam, jak biorę kalafiora. Niby jest jesień, chociaż prawie 30 stopni, no ale dynia musi być.
W filmie tydzień temu napomknęłam Wam coś tam na temat tego strzelania do ptaków. Nie był to jakiś główny temat tego filmu, więc po prostu powiedziałam, że mnie to wkurza. Tak jakby mogliście słyszeć też, co się dzieje za oknem.
I bardzo dostałam dużo komentarzy i wiadomości właśnie w tym temacie. W sumie macie bardzo dużo pytań. Pojawiły się też pretensje, że jak mogę to tak tylko rzucić jakiś temat i go nie rozwijać, że to zostawia zbyt duże pole właśnie do tych pytań. No i powiem Wam, że ja nie chcę tutaj przygotowywać żadnego, nie wiem, dokumentu, jakiegoś poważnego filmu na ten temat i tak dalej, bo jak czytam na ten temat, jak słucham na ten temat, to zbyt źle to działa na moją psychikę. I to nie jest tak, że ja udaję, że tego problemu, nazywam to problemem, bo tak ja to widzę, konkretnie ja. Ostatnio też znalazł się pan przeciwnik twierdzący, że sport jak sport, no ja zupełnie inaczej na to patrzę. Więc tak jak zaczęłam mówić, to nie jest tak, że ja udaję, że tego problemu nie ma, nie? On nie istnieje i w ogóle. Ja wiem i nie chcę tak jakby czytać jeszcze więcej informacji, całej historii tego i tak dalej. Ktoś może to uznać za ignorancję, ale po prostu źle mi to działa na psychę. Tyle ostatnio złego się dzieje i ten chłopiec w Poznaniu i ta cała afera YouTube'owa tutaj z tymi dziećmi. Za dużo, po prostu za dużo. Ja za bardzo to przeżywam, więc tylko Wam nakreślę tę sytuację, a jeżeli ktoś będzie chciał poczytać o tym więcej, to po prostu w opisie filmu wstawię linki i jak najbardziej wtedy można dowiedzieć się znacznie więcej niż ja tu Wam powiem. Więc na Malcie mamy dwa sezony łowieckie, jesienny i wiosenny. Ten wiosenny trwał teraz przez 20 dni, natomiast jesienny trwa od 1 września do ostatniego dnia stycznia, 31 chyba, nie? Więc to jest bardzo długi czas. I Malta jest jedynym krajem Unii Europejskiej, który zezwala na tego typu polowanie. Ustalili oni sobie zasady, że można zaczynać strzelać od 2 godzin przed świtem do bodajże 12 w południe. Teraz właśnie jesteśmy, powiedzmy, w środku takiego sezonu i co ciekawe, można też strzelać z morza. Trzeba odpowiednio tam daleko wypłynąć w morze i od 1 października można też strzelać sobie, wiecie, z łódeczki do ptaków. I nawet sobie zapisałam, że z lądu można strzelać do 40 gatunków, natomiast z morza do 12. A sezon na turkawkę europejską jest krótszy, słuchajcie, bo tylko można we wrześniu i można tylko 500 sztuk. Ustalili tak, że 500, więcej nie. I w 2015 roku nawet było referendum na Malcie.
Ja wtedy jeszcze nie mieszkałam tutaj, więc tak jakby nie wiem, jak tutaj ludzie do tego podchodzili. Chodzi mi o takie społeczne dialogi, bo wiecie, ludzie na Malcie raczej dużo spraw tak między sobą, między sąsiadami poruszają i tak dalej, ale tylko tutaj Wam powiem, że w ogóle frekwencja była bardzo wysoka, bo prawie 75% i 54% ludzi, czyli większość, zagłosowało za tym, że te polowania zostają. Z jednej strony ludzie mówili, że to okrutne, że to jest szkodliwe dla środowiska, że to jest też niebezpieczne. Kiedyś w ogóle, tylko ja nie pamiętam, to chyba było już po tym referendum, nawet jakiś holenderski chłopiec został postrzelony w stopę podczas czegoś takiego. Inne argumenty, że spada liczebność populacji niektórych gatunków, że są w ogóle wybijane jakieś rzadkie gatunki. Natomiast, uwaga, i tutaj już Wam walnę cytatem, natomiast druga strona, ta, która była za tym, żeby dalej można było strzelać do tych ptaków, powiedziała, że, uwaga, to część maltańskiej tradycji i że próba zakazania tego to atak na prawa mniejszości. No i zagłosowali, że zostaje i że sobie mogą strzelać, zarówno w sezonie jesiennym, jak i wiosennym. Natomiast kiedy ludzie z innych krajów mówili, ej, przecież to jest okrutne, jak można strzelać do zwierząt, o co chodzi? To wiecie, co Maltańczycy odpowiadali? Oczywiście ci, którzy są za tym. Wy macie jako hobby piłkę nożną, a my mamy polowanie. No i powiem Wam, że codziennie o 7:00 budzą mnie po prostu strzały. No. Więc to tyle, co mam do powiedzenia na ten temat. Oczywiście możecie się wypowiadać w komentarzach. Ja też nie kasuję komentarzy, jeżeli ktoś się ze mną nie zgadza w jakiejś kwestii. Po prostu jeżeli tam są jakieś przekleństwa, grube wyzwiska, to zazwyczaj to od razu wpada do spamu. Na razie to by było tyle i widzimy się za tydzień.